Cześć! Dziś sprawdzimy nowy głośnik, który może zmienić każdą wyprawę, piknik lub spotkanie ze znajomymi w małą imprezę. Brzmi obiecująco, prawda? Tronsmart T8 to nowy przenośny głośnik Bluetooth o mocy 40 W, który łączy mocny bas, technologię SoundPulse, wodoodporność IPX7 i długie 18-godzinne granie w kompaktowej i bardzo ładnej obudowie w trzech kolorach. Do wyboru mamy czarny, szary i niebieski. Do mnie trafił niebieski. Do tego dochodzi bardzo klimatyczne podświetlenie LED i wygodna aplikacja, dzięki której możemy sterować equalizerem i trybami muzycznymi. Możemy również podłączyć dwa głośniki w tryb stereo. I nie zapomnijmy o możliwości podłączenia się do niego przez kabel, czy też puszczenia muzyki z karty microSD. No dobrze, ale jak naprawdę gra Tronsmart T8 i czy warto wydać na niego około 300 zł? Urządzenie jest niewielkie, ale potrafi zaskoczyć naprawdę dobrym brzmieniem. Ma nam zapewnić dźwięk przestrzenny 360 o wyjątkowej klarowności. Technologia SoundPulse, transformata oraz cyfrowe przetwarzanie sygnału DSP mają zagwarantować krystalicznie czyste wokale, głęboki bas i doskonale zbalansowane brzmienie. I powiem Wam tak, jest naprawdę dobrze. Głośnik rzeczywiście zapewnia bardzo solidny dźwięk, czysty, szczegółowy, przestrzenny z głębokimi basami, szczególnie jak włączymy opcję SoundPulse. To od razu zauważymy, że muzyka nabiera większej mocy i bardziej wyraźnego brzmienia. Basy też stają się jeszcze bardziej odczuwalne. Szczerze, to praktycznie na stałe włączyłam tą funkcję. Jak chcemy posłuchać muzyki bardziej takiej spokojnej, no to oczywiście warto tą funkcję wyłączyć. Co więcej, możemy również dopasować dźwięk pod własne potrzeby w equalizerze w aplikacji. Zatem Tronsmart T8 to świetna propozycja na wakacje, plener, piknik czy małą domówkę. A na pełną recenzję oczywiście zapraszam na technosenior.com. W komentarzu znajdziecie też link do głośnika.